A z nami na linii jest, dobry wieczór,
Dobry wieczór, Ewa z Chrzanowa.
Ewa z Chrzanowa.
Cześć Ewa, witaj Ewa.
No to gdzie ten Chrzanów jest? W Małopolsce czy Wielkopolsce?
<laughs> W Małopolsce, w
Czy jest gdzieś?
Wielkopolska!
Małopolsce. To jest taki początek Małopolski.
Czyli w Polsce. O, tak będzie najłatwiej.
Tak, czyli tak, oczywiście w pięknej Polsce pod Jurą Krakowsko-Częstochowską.
Dobry wieczór.
Ale ci zazdrościmy.
Dobry wieczór.
Fajnie masz.
No, jest pięknie na pewno, ale pełno jest takich miejsc w Polsce. W ogóle najpiękniejsze miejsca na ziemi są w Polsce. Ja po prostu jeszcze ich wszystkich nie zwiedziłam.
Z, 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 z wyłączeniem Warszawy.
No, w Warszawie to tak byłam kilka razy, bo musiałam, ale no jedynie Starówka, no to mnie tak wiadomo zachwyciła, ale...
Ale Ewuniu, uprzejmie donosimy, że staramy się to zmienić.
Tak.
Aha, no to się cieszę bardzo.
W so, zaczynamy w tę sobotę.
Ja...
<laughs>
<laughs> O, to właśnie super, trzymam kciuki, żeby się wszystko udało.
Tak.
Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Chciałam pozdrowić wszystkich kamratów i chciałam tylko się z wami podzielić taką informacją, bo w Jaworznie pojawiła się, no taką smutną, bo w Jaworznie pojawiła się klepsydra z, takim, z taką adnotacją, że z żalem zawiadamiamy, że moja siostra zmarła zaraz po szczepionce.
No.
O kurde.
Jakoś
I to było wydrukowane już na klepsydrze, czyli no ludzie po prostu w związku z tym, że zamyka im się usta, nie pozwala im się mówić, po prostu już chcą krzyczeć i to w ten nawet sposób.
szału dostają, nie? Chcą o tym jednak mówić. No.
Ja sobie tak pomyślałam, jak to przeczytałam, że to jest taki właśnie krzyk bezradności, żebyście ludzie w końcu usłyszeli, co się tak naprawdę dzieje. siedemdziesiąt lat. Kobieta, która była bardzo aktywna, która była bardzo wesoła, radosna, no i tak się wydarzyło, jak się wydarzyło.
Mhm.
No i chcę wam powiedzieć, że właśnie u, u mnie na razie w pracy to jest taki lekki spokój z tym przymuszaniem do szczepień, ale był, było do, do, do marca.
A w jakiej branży pracujesz? Powiedz mi.
No pracuję w takiej branży pomocy społecznej.
Aha. Mhm.
No więc nie wszyscy, nie wszyscy pracownicy socjalni to nie kamraci.
Ale wiesz, ale pracownicy socjalni mają większą świadomość rzeczywistości, prawda?
Tak, tak, bo my wchodzimy naprawdę w najtrudniejsze środowiska, w jakie po prostu policjanci wchodzą we dwóch.
No. Mhm. W samo bagno, w samo bagno, tak, tak,
Także no, często nas wspierają zresztą, bo bez nich to, to naprawdę trudno by było w niektórych interwencyjnych sytuacjach, ale chcę wam powiedzieć, że, że właśnie moja koleżanka po drugiej dawce szczepionki, no niestety się dowiedziałam dopiero o tym, jak się zaszczepiła, dostała po prostu tak dziwnej wysypki, ale to było potworne, bo każda część ciała była obsypana innym rodzajem wysypki.
tak.
Alergolog twierdził, że nie wie, co to jest, to na pewno nie alergia. Dermatolog powiedział, że to mu wygląda na dziwne jakieś auto, autoagresywne, tak.
Immunologiczne. Mhm.
Natomiast powiem wam, że dermatolog, co takiego ciekawego mi przekazała ta koleżanka, bo tam zrobiła badania krwi, okazało się, że bardzo dziwne są te badania, wysłała ją na szczegółowe badania do Katowic, no ale tam jej powiedzieli, że na CITO, Ale tam jej powiedzieli, że dopiero w przyszłym roku jest
Ewunia, ale my y,
<laughs>
możliwość.
y, musi, będziemy...
I chcę wam powiedzieć, tylko chcę wam powiedzieć, tak?
Ewunia, poczekaj, poczekaj, Ewunia, posłuchaj. Bo nie chcemy cię zakrzykiwać ani wyłączać nagle.
No.
Chcemy powiedzieć, że program zrobiliśmy specjalnie po to, żeby nasi widzowie, nasi kamraci głównie się nawołali w sprawie
Tak, tak. Mhm.
Tak. I jutro też taki
wyjazdu i tak dalej.
Ja,
zrobimy.
Twoja historia jest
Tak.
aha, no bo tak się dodzwoniłam
ciekawa, ale chc-
Spokojnie.
i chciałam...
wiemy,
<laughs>
Ale dobrze, dobrze.
dlatego,
Przepraszam,
Ale skończ, bo
dlatego
dobrze.
zaczęłaś myć.
proszę o to, żebyś króciutko już i
Skończ. Tak, tak.
Dobrze, dobrze, to już kończę.
dokończyła.
To tylko wam chcę powiedzieć, że pani dermatolog jej zadała pytanie, czy pani się szczepiła?
Mhm.
Ona powiedziała tak, to nie wiem, czy pani ktoś pomoże.
Aha, czyli
No
O!
ona już jest po wyroku, tak?
i teraz tylko ste, stery, teraz tylko sterydy ją po prostu ratują i nie wiem, co będzie dalej, no.
Mhm. No co będzie dalej?
No ludzie mają różne powikłania w moim
Zobaczymy. No.
Tak.
otoczeniu. Chcę tylko tyle powiedzieć do kamratów, żeby po prostu starali się jak najdłużej wytrzymać, żeby się nie dali, żeby się trzymali, żeby chronili swoje rodziny.
Tak, tak.
No i tyle. I to wszystko, no bo naprawdę wokół mnie, wokół mnie ludzie bardzo mają poważne problemy zdrowotne.
I zawsze warto. Tak.
Ewuniu, musimy kończyć.
Przepraszam.
Trzymaj się.
Przepraszamy.
Dobrze, pozdrawiam.
I uk- ukłony dla młodego człowieka.
Niech wam się uda jak...
Słyszysz?
Dziękuję. Niech wam się uda jak najlepiej wszystko.
No. Uda się, uda. Słuchaj, atmosfera tak zwanego kamrackiego, wesołego wkurwu zaczyna mi się udzielać, czyli ona musi już być między nami.
Trzymam kciuki. A to, to dobrze, to dobrze.
Jak nie?
To dobrze, tak.
Bez was, bez was by było ciężko.
Radosny wkurw, tak.
No, trzymajcie się zdrowo.
Trzymaj się, bywaj, czołem, cześć.
No, do widzenia.
Do widzenia.